Cześć moi drodzy, tu Ela z Paryża teraz. Słuchajcie, właśnie byłam w sklepie Action i e, proszę bardzo, na trocinek. Tutaj kupiłam sobie kilka rzeczy i słuchajcie, takie wiecie, do domu, nie? Takie coś. Jakoś chyba było, nie wiem, z tamtych pozostałości takie siedzenie. Że się rozkłada i można usiąść do stu pięćdziesięciu kilo. Słuchajcie, trocinetka, eh, trocinetka, hulajnoga mi się wy, wyładowała. I zamiast jechać, bo ja chciałam wam pokazać, o co jeszcze kupiłam. Takie fajne gumki do włosów za jedną eurówkę, dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Kurczę, rozładowała mi się to yy, hulajnoga, no. Teraz muszę iść do domu, a zostało mi stąd półtorej, godzina dwadzieścia minut na pieszo. A przyjechałam w ciągu dwudziestu minut. Bo wiecie co, jak przed wyjazdem kupiłam coś, o kurczę, jeszcze spadł, muszę was schować. Przed wyjazdem kupiłam coś i yy, miałam to oddać. I a pani mi to zwróciła, zrobiła zwrot, ale mi nie, nie dała rachunku zwrotnego, nie? A że ja miałam udokumentowane na, na zdjęciu, bo jak mi robiła zwrot, to mówię, dobra, ja zrobię, wiecie, numer tego rachunku. No i pokazałam ten numer tego rachunku i mi zrobiła, e, jak to się po polsku nazywa? En avoir, czyli wiecie, że mogę wykorzystać innym razem. Teraz muszę iść na piechotę. Niestety, jak będzie z górki, to będę, wiecie, nogą tutaj hulała, a jak nie, to będę musiała iść. No, także słuchajcie, robicie zdjęcia wszystkich rachunków. Ja zrobiłam zdjęcie właśnie poprzedniego rachunku, którego kupiłam i na szczęście miałam tam dobrą komunikację, ale nie, nie ukrywam, że nie lubię za bardzo, znaczy nie lubię, no lubię kupować i zwracać rzeczy, jeżeli mi nie pasują, ale jakoś na gminie nie kupuję jakichś tam Zalando czy inne, inne sklepy internetowe, to nie kupuję, raczej miejscowo. Kurczę, no teraz przeraża mnie ta wizja półtorej godziny marszu. Okej. O, tutaj czerwony, ale samochody stoją. Ja idę, profituję. Schowam się w cień, żeby nie szła po słońcu. O Boże, ja robię głupoty i idę i gadam do was. Co to jest? O, tutaj mam na, na hulajnodze mam zakupy, dlatego tak się patrzę, żebym, wiesz, ani mi to nie spadło, ani żeby ludzie mi nie obili i samochody, żeby mi nie potrąciły, więc uhuhu. Ciasno, ciasno, śmieci na przejściu, więc nie ma miejsca. No, w każdym razie ja już cieszę, moje dzieci jeszcze nie wiedzą, że już jutro wyjeżdżamy. Jak widzicie, przyjechałam tylko na kilka dni, nawet, nie, nawet to nie było pięć dni, już wracamy. Ile przyjechałam? Na wczoraj? No jeden dzień sobie zrobiłam pauzę i już wyjeżdżam. <laughs> No, mąż się ucieszył.
Co? Pardon. Dziecko siedzi i powolutku. Dobra. Mały dzieciaczek tutaj. Dobra, także ja wracam do, z powrotem do domu. Nie za szybko, bo wiecie, mam, niestety przygotowałam się na to, że będę jechała hulajnogą. No. Na szczęście lubię chodzić, trenuję na Maderę. Byłam w tym sklepie Action i taki pan, wiecie, jesteśmy w kolejce, w ogóle duża kolejka i mówi, o przepraszam, przepraszam, ja tu jeszcze szukam rzeczy do rowerów. I tak patrzyłam razem z nim, bo wiecie, bo już tam w tej kolejce to mówię, nudzi mi się, to się z nim po, popatrzę, nie? A on czegoś tam szukał, to mu <laughs> pomogłam szukać tych rzeczy. I słuchajcie, gościu, takie fajne rzeczy w Action są, niedrogie i z dobrej jakości, że poważnie opłaca się. Hop. Dobra, nie będę, bo mi niewygodnie, będę szybciej szła. I widzimy się już za chwilę. Jakby co tam remonty. Idę. Dobra. Nie będę wam już mówiła, co kupiłam, bo nie powinnam wydawać pieniędzy teraz z tą sytuacją z tym domem, ale wiecie. Na razie. Słuchajcie, truskawki za siedem euro to jest taniej niż na Maderze. Jak wiecie cenę. Myślałam, że będzie drożej, nie, dwa, trzy euro po tomato, trzy, cztery euro cytryny. Wcale nie jest aż tak bardzo drogo. No jest dużo taniej niż na Maderze. Zostawiłam moją hulajnogę. Patrzcie sami. Marchewki trzy euro, dwa pięćdziesiąt. Nie no jest. No, je lokalne, juste le foto. dwa czterdzieści banany. Patrzcie. Też osiem, dziewięć euro. Ziemniaki. trzy euro, sześć euro, cztery euro, sześć euro. Nektarynki osiem dziewięćdziesiąt. No u mnie tańsze, są duże. pięć takie troszeczkę inne, mniejsze. Ale widzieliście, kurczę, truskawki te dalej? Wcale nie było tak strasznie. To jest ten taki, taki, tutaj też są takie lokalne małe um, warzywniaki. I wcale nie było super drogo. Jestem pod wrażeniem. Tak się cały czas patrzę, słuchajcie, bo mi to i zaraz spadnie to wszystko. Mam nadzieję, że nie spadnie właściwie. Okej. Idziemy dalej. Paryż, oczywiście, patrzcie, to jest właśnie Paryż. Ubrania, jakieś skarpetki na środku ulicy. Ja z chod- na chodnika w ogóle z tym, z hulajnogą, co powinno być na ulicy, ale że mi się bateria wyczerpała, to muszę iść. Zgiełk, zamieszanie i zapachy. Jednak lato w mieście to nie jest taki sam przyje- przyjemność jak albo na jakimś jeziorze, albo na, na wsi. Może być tak samo gorąco na wsi, ale zawsze macie więcej spokoju, nie? A tutaj to już nie ma taku śpiewów. To są tylko konie. I wyłącznie mechaniczne. Hop.
Ta moja konstrukcja. Jeszcze mam tutaj, wiecie, na, na, na ziemi. Dobra, na razie, bo się ludzie za mną zbierają przede mną. Patrzcie, patrzcie. Ciao. I tu już Paryż. To Paryż tak właśnie wygląda. Każdy powolutku sobie idzie. To są jacyś, jeszcze nie jest jakaś taka turystyczna miejscówka. No ale widzicie. Jak widzicie, Paryż to blokowiska, to jest właśnie me, linia metra na górze. A żeby urozmaicić dzieciakom zabawę w tym wielkim blokowym mieście, to co jakiś czas, wiecie, tutaj sobie zrobili e, linię boiska do koszykówki pod metrem. Zaraz wam pokażę bliżej. Tam jest jedno, no to jest właśnie jedno, jedno duże. Więc żeby jakoś, wiecie, dzieciaki nie musieli tylko siedzieć w domu i cały czas oglądać telewizora, to sobie wymyślili. A zatrzymałam się na chwilę, bo już się zgrzałam. Uff, idziemy dalej. Ta linia, ta linia metra na górze, co przejeżdża metro i również blokowisko i dzieciaki grają sobie w koszykówkę. Ale uwierzcie mi, że tutaj w ogóle nie ma żadnego przewiewu powietrza. Ja już się zgrzałam tylko samym chodzeniem. To dopiero oni. Słuchajcie, jesteśmy przy wieży Eiffla. A to jest linia metra sześć. Idziemy dalej. Teraz, moi drodzy, znajdziemy się w ogóle na moście Bir-Hakeim. Bir-Hakeim. I stąd jest bardzo ładne miejscówki, bardzo dużo ludzi e, przychodzi robić sobie zdjęcia ślubne albo wiecie, jakieś super romantyczne, bo stąd jest bardzo piękny widok na wieżę Eiffla. Zaraz wam pokażę. O, właśnie tutaj sobie szykuję jakieś baloniki. Znowu będzie jakaś, widzicie? Znowu jakaś e, impreza. Ostatnio jak kiedyś byłam, to gość poprosił o rękę swoją dziewczynę. Wiecie, to było napisane married me i tak dalej, więc <laughs> no ładna miejscówka, zaraz sami się przyjrzyjcie zresztą. Widzicie, tutaj jest ta statua. I tutaj piękna wieża Eiffla z lasem. No jest śliczna miejscówka, nie ukrywam. I sam ten most, jak widzicie, jest uroczy. To też tam bardzo dużo jest zdjęć robionych do żurnali, czyli do jakichś magazynów z modą. Jak widzicie sami, te kolumny są bardzo, bardzo eleganckie i te wielkie lampy. No jest pięknie. No i piękne naświetlenie, bo to potrzeba, żeby było dobre naświetlenie. Ale panorama luksusowa jakby, nie?
Zeszłam jedne schody tutaj. W metro jest wjazd. I jeszcze czekają mnie kolejne schody. Jakbym wzięła, słuchajcie, bilet metra, bo ja mam, tak bym sobie wzięła. O, mogę sobie ręce przemyć. A nie, co? Jest, jest. <gasps> Jest druga, drugo, ruchome schody, patrzcie. Słuchajcie, są normalne schody ruchome. Metro przed chwilą odjechało, a my idziemy dalej. Niech tylko każdego przepuszcza. Idziemy dalej. Chwila odpoczynku w cieniu, bo jesteśmy przy metrze Trocadero. Patrzcie, jaki piękny widok. Trocadero, linia szóstka i dziewiątka, sześć dziewięć, jakby ktoś lepiej zapamiętał. A tutaj taki widok. Pięknie. Wieża Eiffla podczas tych zielonych liści, podczas, przy tych zielonych liściach. A ja zmierzam dalej. Czekając na zielone, stwierdziłam, że wam coś pokażę. Czyż nie pięknie? Słuchajcie, w ogóle mi nie brakowało Paryża. Przed chwilą przechodzimy przez przejście dla pieszych. Każdy czeka na czerwone, bo wiecie, no jest czerwone. Przejechał jeden, drugi samochód, jakaś babka się pcha z dwójką dzieci na e, przejście dla pieszych i przechodzi. Gościu skręcał i wiecie, tak wziął rękę, taki gest, wiecie, że wiesz, no nie mogę puścić ani hulajnogi, ani kamery, ale wziął rękę gest, że wie, że co ty robisz, nie? I on się zatrzymał, ona się zatrzymała i mówi, daj mi przejść. A on, przecież masz czerwone, powinnaś czekać. Ona mówi, bez tama, bez tama. I cały czas powtarza, bez tama, bez tama. Nie miała już babka argumentów, a on mówi, przecież jesteś z dziećmi, przechodzisz na czerwone, jakby to się stało, to byś ty miała odpowiedzialność, nie? Ale widać, że to nie matka, tylko niania. Bo dzieci miały, powiedzmy, umaszczenie skóry białe, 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 a ona była, wiecie, taka bardziej orientalna. I słuchajcie, ona nie miała baba argumentów, mi yy, rękę w dół, rękę w dół, nie? Gościu jej tylko że pokazał, że co ty robisz, nie? Ale to nie najgorsze. Ona cały czas idzie, zatrzymała się najpierw, czyli zablokowała przejazd, bo ona, wiesz, do niego powiedziała, żeby yy, daj mi przejść, a potem, żeby tą rękę podniósł, a tylko potem cały czas powtarzała, żeby odpuścił rękę. I ja sobie myślę, jaka głupia baba, kurczę. Te dzieciaki powinny powiedzieć swoim rodzicom, że ona, wiesz, ich na niebezpieczeństwo wy, wystawia. Bo przecież patrzcie, gdyby jechał skuter z boku i chciał przyjechać, to by potrącił ich, nie? Więc proszę bardzo, tak to wygląda. <laughs> Nie wiem, czy mi brakowało Paryża. Wie, oczywiście wszędzie zdarzają się takie sytuacje dziwne i ludzie są różni, i są ludzie, i ludzie. No ale kobieto, no zaakceptuj twój błąd, popełniłaś błąd pierwszy, że przeszłaś na czerwonym, drugie, że wzięłaś dzieci na niebezpieczeństwo, wystawiłaś i trzecie, że jeszcze zatrzymałaś ten ruch drogowy i czwarte, że jeszcze dyskutujesz niepotrzebnie. Kurczę, no ciężko się przyznać, przyznać ludziom do błędu. Jakoś tak, nie wiem, jakoś mają takie wysokie ego. No ta baba, no straszna, aż mnie wkurzyła się, no patrzyłam, miałam powiedzieć, no daj mu przejść, no niech już przejdzie, już zostaw się, kłócić, kłócać się, nie? I mówię jeszcze, jakby jak przyjechał, przyjechałby skuter i na przykład potrącił. Nie życzę, ale by mi chociaż miała nauczkę, nie?
No, także takie, słuchajcie, mną emocje targają w Paryżu. <laughs> To mój pierwszy dzień i już jestem już zdenerwowana. Chociaż wiecie, jakoś mnie nie denerwuje, mnie zdenerwowana, bo wiecie, mnie to nie dotyka, nie? No ale masz takie emocje, że Boże, po co? W metrze ostatnio też, jak jechałam, to przecież jak wracałam, to ktoś się przyciskał przez ten i przez drzwi i zatrzymał metro się. I też staliśmy z kilka minut, kilkanaście właściwie, no kilka, kilkanaście minut. <laughs> Pierwszy dzień, przypadki, drugi dzień, teraz ta akcja. Daj spokój. Paryż jest piękny po prostu. Piękny. <laughs> Kolejna rzecz, za którą nie tęskniłam, to to. Kolejna rzecz. Słuchajcie, poszłam z moją córką na e, sklep, wiecie, taki sklep z drugiej ręki. Taki powiedzmy, że to jest sklep, że tu pomagają ludziom, e, wiecie, sprzedają rzeczy i idą takie dobre cele. I wyhaczyłam, jak była poprzedni razem z moją córką, wyhaczyłam taką kurtkę, to jest kurtka przeciwdeszczowa. Patrzcie, jaki ma piękny kolor, jest po prostu śliczna i kosztuje tylko piętnaście eurówek. A teraz moja córka wyhaczyła, słuchajcie, coś, co nie mogę teraz zdjąć z mojego, no patrzcie sami. Patrzcie, jakie buty. Strasznie toporne, ale uwierzcie mi, że są przepiękne. Zresztą sami zobaczcie. Kolor ładny, w ładnym stanie i widzę, że to jest, słuchajcie, Primark. Cena wyjściowa to, jak widzicie, napisane czy nie? Może tutaj, a tutaj jest. Cena wyjściowa dwadzieścia dwa euro, a oni chcą za to ile? Patrzcie, dziesięć euro. Także tak wyglądają buty. O, tutaj może w tym lustrze. Patrzcie, jaki, o, tutaj będzie pokazany kolor. Piękne. No i właśnie zastanawiamy się. Kurtkę na pewno biorę, bo chciałam już od dłuższego czasu. Buty piękne, ale nie wiem, mam wrażenie, że będzie, będą może bolały potem nogi. Jak myślicie, będą bolały nogi? A jeszcze Wam pokażę moją kurtkę, bo na pewno ją biorę na stówę, na stówę. Jak widzicie, kurteczka piękna. Mówię Wam, że nie oddaję koloru tego, bo jest tutaj tak bardzo ciemno, ale patrzcie na to. A, ucho. Jest ekstra ta kurtka. Dobra, tak spadły mi okulary, no nie będę próbowała. Także słuchajcie, tak pięknie wykończona, ma taki daszek tutaj. Ten kolor jest taki pomarańczowy, lekko nie wiem, czy to będzie, tutaj może będzie widać. Ekstra jest, bardzo mi się podoba. Tak wygląda w lustrze, sami się przyjrzyjcie. Oczywiście lustro nie pokazuje prawdziwego piękna tej kurtki.
No piękna jest. Z tyłu jest troszeczkę dłuższa, taka prosta, żeby spływała woda. Kieszenie głębokie, duże kieszenie. Wiecie, normalnie zwykła kurtka, ale jest cieplutka jeszcze. No i oczywiście, no buty, nie wiem, brać czy nie brać buty. Znaczy, one są na razie ładne, ale ja nie będę w nich chodziła. Sobie sobie odpuszczę chyba, ale one są piękne. Mojej córce się podobają, ale <laughs> no może nie w tym wieku. Ale kurtka, no git, nie? Mówię, to jest taki sklep y, rzeczy, wiecie, z drugiej ręki, ale kurtka w pięknym stanie, jakby nie było w ogóle śmigana. Nówka sztuka. Kolor jest przecudowny, wiecie, taki żywy. Ja wam pokażę, muzyka przestała śpiewać, więc teraz pokazuję, tak wygląda kurteczka. Tu fajna, prosta, żeby nie woda spływała. Kapturek ma, daszek, też żeby woda spływała. Piękna jest. No i oczywiście zastanawiam się nad butami, bo są piękne buty. Mojej córce się bardzo podobają. Nie kojarzę mnie też. No i co? To na pewno biorę. Jest przepiękne.